Panie Ministrzu, dowódca uroczystości numeruje pododdziału do defilady.
Jako pierwsza maszeruje kompania honorowa Szkoły Głównej Służby Pożarniczej ze sztandarem Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej Miasta Stołecznego Warszawy. Dowódcą kompanii jest starszy kapitan Michał Gochnio. Pojazdy pożarnicze. Sikawka wyprodukowana przez szwajcarską firmę Ferdynand Schenk z Bern w 1895 roku. Stanowi własność kolekcji z Muzeum Powozów i Sikawek MK Schuster w Budziskach, gmina Halinów. Obsadę stanowią druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Okuniewie. Kolejno dwutłokowa sikawka parowa Buschenband została zbudowana w Hamburgu w 1900.